Godmother. Intelektualny rozwój dzieci.
Cześć, nazywam się Angelika Maria Gąsior i witam Cię na kanale Godmother. Miejscu, w którym warto być, jeśli chcesz wychować mądre i przedsiębiorcze dzieci. Dziś opowiem Wam o tym, jak nauczyć dziecko prawidłowego sposobu trzymania kredki. Sześć bezcennych rad do wykorzystania już dzisiaj. Podczas pierwszych przygód z rysowaniem zwykle dzieci trzymają kredki w ten sposób. Nie ma w tym nic przerażającego i jeśli nigdy nie zwróciliście na to uwagi, dziecko z czasem i tak nauczy się trzymać kredkę bardziej efektywnie, prawdopodobnie tuż przed nauką pisania. Nie zaszkodzi jednak pomóc w tym procesie. Dlaczego? Ponieważ zaciśnięte paluszki mogą się męczyć. Prawidłowy chwyt pomaga również utrzymać prawidłową postawę ciała. A teraz konkretnie, jak możesz pomóc? Sposób pierwszy, chwyt na gumkę recepturkę. Potrzebujesz ołówek i recepturkę. Gumkę nakładamy na nadgarstek, chwytamy ołówek i zakładamy na tenże ołówek pętelkę od góry. Sposób drugi, chwyt na chusteczkę. Cała chusteczka będzie za duża dla malucha, więc przerwijcie ją na pół. Przytrzymujemy chusteczkę palcem najmniejszym i serdecznym. W pozostałe palce chwytamy kredkę i uwierzcie mi, zaangażowanie w ten konkretny sposób dwóch palców wymusza niejako na dziecku poprawne trzymanie długopisu. Czy na Waszym placu zabaw jest małpi gaj, czyli drabinki, po których można poruszać się jak małpka, zwisając na rękach? Poruszanie się po szczebelkach właśnie w taki sposób pozwala wyćwiczyć mięśnie palców i dłoni, co sprawia, że pisanie i wszelkie wykrzywianie dłoni staje się mniej męczące i można się wtedy bardziej starać. Jeśli chcesz, żeby Twoja pociecha miała piękny charakter pisma, spędzajcie więcej czasu w małpim gaju. Czasami problemy z prawidłowym trzymaniem kredki czy ołówka to nie jest kwestia złego chwytu. Czasem dziecko po prostu nigdy nie doświadczyło albo nie miało okazji wyćwiczyć chwytu szczypcowego, czyli motoryka mała. Sposobów na trenowanie tego chwytu jest tyle, ile Waszych pomysłów. Podnoszenie cekinów z dywanu, ryżu ze stołu, czy spinacz do bielizny, tak zwana klamerka. Poproś, żeby pociecha pomogła Ci w rozwieszaniu prania albo po prostu daj mu do zabawy garść kolorowych klamerek. To nic innego jak nowa zabawka, dziecko będzie zachwycone. Trójkątne kredki nie tylko nie kulają się po stole, ale również pomagają prawidłowo trzymać pisadło. Trójkątny kształt niejako to wymusza. Kupicie wszędzie.
Rynek nie byłby sobą, gdyby jakiś przedsiębiorca nie wymyślił rozwiązania na dany problem. Dlatego już dziś możemy za bardzo niewielką kwotę zakupić nakładkę na ołówek. Na stronach producenta albo na Allegro znajdziecie wiele różnych kształtów, od wyboru do koloru. Taka nakładka ma dostosowany kształt do układu dziecięcej dłoni podczas właśnie prawidłowego chwytu. Koszt około pięć złotych. Sprawdźcie w papierniczym koło domu. Na potrzeby filmiku moją nakładkę zrobiłam sama z plasteliny, ponieważ mam minimalnie większe paluszki niż trzylatek. Ale tak tylko troszeczkę. To wszystkie triki, które przygotowałam dla Was na dzisiaj. Pamiętajmy, że czegokolwiek chcemy nauczyć dziecko, róbmy to w pozytywnej atmosferze, chwaląc za najmniejsze sukcesy i absolutnie nie przejmując się, jeśli nasza pociecha potrzebuje więcej czasu czy więcej prób. Einstein nauczył się czytać i pisać, jak miał dziewięć lat. Jeśli spodobał Ci się ten film, podziel się nim ze znajomymi rodzicami, na pewno będą Ci wdzięczni za pomoc w rozwiązywaniu problemów. A jeśli potrzebujesz jeszcze więcej materiałów pomocnych w wychowaniu mądrego i przedsiębiorczego dziecka, wejdź na godmother kropka p l, link na dole, i zapisz się na newsletter. Tymczasem dzięki za spędzony wspólnie czas i do zobaczenia następnym razem.